Siema, ja jestem Koza, to jest kanał Koza Stream i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, moim zdaniem, naprawdę ciekawy skład startowy. Jednak zanim przejdziemy dalej, partnerem dzisiejszego odcinka jest serwis cashbackowy Letyshops. Sprawa jest niezwykle prosta. Wchodzicie na letyshops kropka com, rejestrujecie się w ciągu paru sekund, a potem przy zakupach na niezliczonych stronach dostajecie zwroty na konto. Od booking kropka com przez pyszne kropka p l aż do AliExpress. Co istotne, w przypadku tego ostatniego dostajecie cashback nawet na przecenione produkty. Koniecznie sprawdźcie wtyczkę do przeglądarki, dzięki której zawsze będziecie wiedzieli, czy dana strona oferuje cashback. Potrzebne linki znajdziecie w opisie. Udanych zakupów, a teraz wracamy do odcinka. Tak naprawdę dzisiejszy materiał rozpoczyna maraton składów startowych, które będą pojawiały się tutaj codziennie. Dziś zaczniemy od składu z pomieszanych lig. Tak więc jest to scenariusz, w którym trafiamy albo w jakiś sposób zdobywamy początkowe kilka, kilkanaście tysięcy i za te coinsy budujemy skład. Raczej to nie będzie skład, który zbudujecie na początku i będziecie powoli dokładali do niego kolejne elementy, bo po prostu tu jest sporo ze sobą powiązanych punktów, no, które ciężko by było rozdzielać. Tak więc dziś zajmiemy się tym, jutro za to pokażę Wam skład, w który prawdopodobnie ja będę celował na początku FIFA. Tak więc mam nadzieję, że ten odcinek i taka nowa miniseria Wam się spodoba. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Zapraszam do subskrypcji tego kanału. No a teraz rozpoczynamy budowanie. Od bramkarza, który prawdopodobnie Was troszkę zaskoczy. Mam nadzieję, że jakoś strasznie nie rozczaruje. Jest to piłkarz, którego znamy znakomicie z serii B V B to Glory, a mianowicie Hitz. Czemu daję go tutaj? Po pierwsze, w Bundeslidze bramkarzy nie ma jakichś niesamowicie ciekawych, jeżeli chodzi o te niższe karty, o te karty niżej ocenione, które oferowałyby nam ten link, a jest to w dodatku drugi bramkarz Borussii Dortmund, więc wydaje mi się, że dzięki temu będzie już naprawdę zdecydowanie tańszą opcją, a i mamy go tutaj dlatego, że chcemy połączyć tych dwóch em, zawodników, a mianowicie Łukasza Piszczka oraz Akanjiego. To jest naprawdę fenomenalne połączenie w moim odczuciu. Obydwaj oferują bardzo przyzwoitą porcję tempa na początek. Obydwaj oferują naprawdę fajne statystyki w obronie. E, fizyczność może nie jest tutaj jakaś zatrważająco wysoka, ale w moim odczuciu naprawdę fajnie się to prezentuje. Łukasz Piszczek co prawda ma pracowitość wysoką, średnią, ale wydaje mi się, że przy odpowiednich wytycznych to powinno działać. Poza tym słuchajcie, kiedy grać takim Piszczkiem, jak nie na początku FIFA, kiedy jeszcze ci rywale, e, jeżeli chodzi o karty rywali, nie będą jacyś niesamowicie, a w ten sposób mamy naprawdę trójkąt, którego zgraniowo nic nie jest w stanie ruszyć. A jeżeli chodzi o tego Hitza, no to na dowód moich słów, jak widzicie, są tutaj ciekawe karty, jak na przykład Urlajś, jak Jarstein, który ma naprawdę bardzo ładnie wyglądające statystyki. Mamy oczywiście Farmana, jest oczywiście Giki, ale te karty nie oferują nam, te, na, nam tych połączeń, dlatego Hitz wygląda naprawdę bardzo przyzwoicie, ponieważ karty osiem dwa plus myślę, że na samym początku mimo wszystko troszkę będą kosztowały, dlatego ja decyduję się tutaj na Szwajcara.
który naprawdę te statystyki ma wyjątkowo znośne w moim odczuciu, w dodatku nie jest zbyt niski, metr dziewięćdziesiąt cztery, więc tutaj mam nadzieję, że ten zasięg ramion jego będzie nas także ratował. Czas na prawego obrońcę. No i tutaj mamy piłkarza, który nie ma niesamowitych statystyk, ja zdaję sobie z tego sprawę, ale ja chcę wam pokazać skład startowy, który moim zdaniem ma rzeczywiście sens jako skład startowy. Nie chcę wam tutaj wrzucać, nie wiem, Hectora Bellerina, albo nie chcę po lewej stronie dawać Van Aanholta, czy tego typu kart, ponieważ w moim odczuciu one naprawdę będą drogie. Poza tym Turek em, proponuje nam bardzo ciekawy zestaw e, statystyk, jeżeli, znaczy przepraszam, nie zestaw statystyk, ale bardzo ciekawą porcję połączeń, która e, nam się przyda w dalszej części tego składu. Tak więc uważam, że na start poza wszystkim taka karta nie wygląda źle. Pamiętajmy, że suma tempa um, u wielu zawodników w moim odczuciu w tej FIFA naprawdę spadła w tym momencie i taki zawodnik na start powinien dawać sobie radę, tym bardziej jeżeli nie chcemy go wykorzystywać w ataku, jeżeli chcemy, żeby on został z tyłu, żeby trzymał tą linię, to tyle powinno nam wystarczyć. No a daje on połączenie gościowi, którego moim zdaniem na początku FIFA naprawdę warto będzie mieć w swoim składzie. Renato Sanches, no ten zawodnik wygląda znakomicie jako karta startowa. Nie mam pojęcia, ile on będzie kosztował, ale nie wyobrażam sobie, żeby to były jakieś duże pieniądze ze względu na to, że jest to karta nieświecąca, ze względu na to, że jest to karta niezbyt wysoko oceniona. Tak więc Portugalczyk, no dla mnie jest tutaj piłkarzem, którego w moim odczuciu naprawdę warto będzie zobaczyć i zapewnia nam kolejne połączenie. Tym razem sięgamy po Ikonę, piłkarza, który znakomicie rozwija się w karierach, o czym prawdopodobnie wszyscy doskonale wiecie. Tu mi się lekko poprzesuwało, ale o, teraz powinno być ok. Więc jest to zawodnik, który no, no jest naprawdę, jest naprawdę genialny, jeżeli chodzi o startowy etap FIFA. Wysokie tempo, fantastyczny dribbling, zawodnik, który idealnie pasował do mety FIFA dwadzieścia i wydaje mi się, że będzie pasował idealnie do FIFA dwadzieścia jeden na początku z tym dribblingiem L jeden. E, taka karta to będzie absolutny kocur, tak więc e, ja daję go do, ja daję go do tego składu i wam także to polecam. No i mamy zamkniętą pierwszą część tego składu, ponieważ druga e, będzie jeszcze z innej parafii, tak więc e, jak widzicie, tutaj mało jest miejsc na to, żeby tych zawodników wymienić, bo po prostu wtedy te wszystkie połączenia nam by się rozpadały, tym bardziej, że ta część składu nie będzie miała nic wspólnego z, do, z tą tutaj, tak więc e, dlatego też to jest skład, który, tak jak mówię, proponuję wam e, wtedy, kiedy macie już jakąś sumę coinsów i żeby zbudować go jako cały jeden projekt, bo inaczej po prostu może się to e, nie udać, ale warto moim zdaniem będzie go spróbować między innymi dla tego zawodnika. Alex Teixeira. To jest piłkarz, który ma takie statystyki, że nie wyobrażam sobie na start lepszej karty, szczerze powiedziawszy. dziewięćdziesiąt trzy tempa, siedemdziesiąt sześć strzałów, dribbling bardzo wysoko oceniony, świetne podania. W zestawieniu z tym Ikonę naprawdę powinien on hulać bardzo, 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 bardzo dobrze. No i to jest piłkarz, którego ja tutaj wam proponuję Wydaje mi się, że naprawdę on przez pierwsze tygodnie może siać postrach u rywali, a nie powinien być drogi, jednak mamy tutaj do czynienia z niezbyt wysoko ocenioną kartą z Ligi Chińskiej i właśnie celowałem, żeby tutaj ten sufit oceny ogólnej, jak możecie zauważyć, wyznaczał nam Łukasz Piszczek oceniony na osiemdziesiąt, bo moim zdaniem właśnie tak powinien wyglądać startowy skład, czyli te karty naprawdę nie powinny mieć wysokich ocen. Na lewym skrzydle zaraz wyląduje nam kolejny zawodnik, ale ja zauważyłem, że nie zmieniłem formacji na samym początku, co w tym momencie byłoby sporym problemem, aczkolwiek potem Wam pokażę, że ten skład może grać w wielu zestawieniach, no bo właśnie było dla mnie ważne to, żeby to była jedenastka uniwersalna. Tak czy siak, z lewej strony zobaczymy Tysona, kolejną kartę, która y, troszeczkę podnosi nam jednak pułap overalla, bo Piszczu ma osiemdziesiąt, a Tyson ma osiemdziesiąt jeden, ale to już jest naprawdę najwyżej oceniona karta. To może być także najdroższa karta w tym składzie, ale wydaje mi się, że za niego warto będzie zapłacić em, te parę tysięcy więcej, z tego powodu, że dostajemy tutaj naprawdę niesamowity zestaw statystyk na początek e, i ta siła ofensywna, no w moim odczuciu wygląda bardzo dobrze e, i dostajemy tutaj naprawdę bardzo fajny startowy atak, w którym jesteśmy w stanie e, zrobić naprawdę wiele zniszczenia. Kolejny piłkarz, na którego tutaj musimy postawić, znaczy musimy albo chcemy, jest to Fernando, którego mam tu zaproponowanego, czy muszę go wpisywać? Fernando jesteś, czy nie jesteś? No nie, chyba trzeba go wpisać, tak więc dajmy sobie tutaj Fernando. Jest? Gdzie jest Fernando? No przed chwilą był. Fernando, gdzie jesteś? Jest, Fernando, słuchajcie, on oczywiście nie będzie grał u nas na tej pozycji, zaraz wam pokażę jakby w jaki sposób wam proponowałbym to ustawić, ale e, statystyki tej karty super, słuchajcie, na defensywnego, po, na defensywnego pomocnika z formacji z dwoma defensywnymi pomocnikami top, jedyny defensywny pomocnik, bardzo spoko. Pamiętajcie, że mówimy tutaj o początkowych etapach FIFA, a też nie wydaje mi się, żeby ten zawodnik ze względu na swoją ligę kosztował olbrzymie pieniądze. Kolejny piłkarz, na którego będziemy stawiali tutaj, e, jest to zawodnik Herthy Berlin, jedna z moim zdaniem największych bestii startowych, czyli Matheus Cunha. No zobaczcie na te statystyki. Nie wiem, ile on będzie kosztował, ale wydaje mi się, że z uwagi na to, że jest jednak z jednej z mniej, znaczy z ligi, która mniej troszkę ekscytuje graczy, ponieważ no od, po odpłynięciu Wernera z Bundesligi, po odejściu Kaja Havertza, no to tutaj wydaje mi się, że ta atrakcyjność Bundesligi będzie odrobinkę mniejsza też na początku. Ehm, oczywiście każdy potem będzie celował e, w graczy Bayernu, ponieważ wydaje mi się, że zestawienie z Alabą albo Alphonso Daviesem i Josuą Kimmichem będzie naprawdę topowe. Ehm, w dodatku dołączymy sobie do tego Leroya Sané, ale to nie mówimy o, o, o początku FIFA, to mówimy o em, paru tygodniach dalej. Tak więc e, wydaje mi się, że Matheus Cunha też dzięki swojej ocenie ogólnej nie powinien być jakoś mega drogi, e, a dostajemy naprawdę gościa z niesamowitym zestawem statystyk e, i który oczywiście domyślnie będzie grał sobie na tej pozycji, ale dla zgrania Fernando jak na razie występuje tu. No i ostatni element tego składu pasujący tutaj jak ulał to jest Ismaili.
Bardzo fajne statystyki, myślę, że nie powinien być drogi ze względu na znowuż ligę, jaką reprezentuje, e, aczkolwiek to połączenie z Tysonem może odrobinę w tym składzie kosztować, ale wydaje mi się, że mimo wszystko prezentuję wam tutaj skład startowy, tak naprawdę startowy. Nie ma tutaj zawodników ocenionych na wyżej niż osiemdziesiąt jeden. Nie ma tutaj zawodników, którzy moim zdaniem byliby jakoś mega, mega, mega wyhypowani, aczkolwiek tych paru Brazylijczyków coś tam może kosztować. Mimo wszystko, moim zdaniem taki skład jest naprawdę ciekawie prezentującą się opcją na początku FIFA. W dodatku, to co istotne to, i to co będę podkreślał, taki skład rekomenduję przede wszystkim wtedy, kiedy macie już na niego pulę coinsów, bo tak jak widzicie, mamy tutaj elementy, które dosyć ciężko może być wymienić, ale mamy tu elementy, które dosyć łatwo może być zupgrade'ować, czyli Fernando em, możemy po czasie zmienić sobie em, na Renato Augusto albo przede wszystkim na Paulinho, którego karta wygląda znakomicie. Możemy pokombinować, wstawiając gdzieś Taliszkę, em, tak więc ten zawodnik tutaj prezentuje się e, naprawdę, naprawdę dobrze. E, wróćmy sobie jednak tutaj do tego Fernando, e, bo on tu będzie nam potrzebny, żeby zaprezentować Fernando, żeby zaprezentować wam dalej, jak chciałbym, żeby ten skład wyglądał. No gdzie ty jesteś? Tu jesteś. Więc w ten sposób możemy sobie to upgrade'ować. Oczywiście mamy także możliwość e, upgrade'u w obrębie środka obrony, między innymi e, porzucając już e, Łukasza Piszczka, możemy dać tu Upamecano e, razem z... E, tylko właśnie, czy Mukiele jest, czy... Czekajcie, weźmy, dajmy sobie Upamecano, możemy sobie tutaj wrzucić i wtedy razem z nim na spokoju e, może grać Konate, nie, bo Mukiele jest prawym obrońcą, więc razem z nim może grać Konate, ale myślę, że te karty na start będą zdecydowanie droższe, ale to już jest kolejny poziom, gdzie możemy to, gdzie możemy ten skład upgrade'ować. Co prawda nie względem overalla, ale na pewno wtedy względem statystyk i wtedy już tego Celika możemy się pozbywać i wstawiać tutaj, chociaż nie, bo tutaj niestety Renato Sanches cały czas będzie nie do ruszenia, ale jak widzicie, tu mamy naprawdę wtedy możliwość zmienienia Hitza na Jarsteina, którego statystyki wyglądają już w moim odczuciu przynajmniej zdecydowanie bardziej solidnie. Czy ja go tu widzę, czy go nie widzę? Nie widzę go, więc pewnie nie, no nie widzę go. E, więc tutaj dodajmy sobie w takim razie wtedy Jarsteina i możemy mieć już e, kolejny upgrade. Może nie overallowy, ale w moim, moim zdaniem statystyczny. E, tak więc jak widzicie, jest wiele możliwości, a w dodatku ten skład jest w stanie grać w wielu odmianach, bo bez problemu, e, jak zapewne zauważyliście, jesteśmy w stanie przemienić go na formację chyba najpopularniejszą e, w FIFA dwadzieścia, a na pewno najpopularniejszą w ostatnich latach, czyli oczywiście cztery dwa trzy jeden. Załóżmy, że miałby być to wąski wariant. Bez problemu mamy tutaj zawodników, którzy są w stanie w tym zestawieniu grać. Fernando Sanchez lądują na środku pomocy e, defensywnej. Ikone zmieni się z mm, Kunią, ponieważ tutaj lepiej, żeby był w moim odczuciu ten najwolniejszy zawodnik. Wtedy dostajemy takie zestawienie. Wygląda to świetnie. Szerszy wariant, no to tylko ci zawodnicy powędrują na boki. W dodatku, e, przynajmniej tak Tak mi się wydaje, przyznam szczerze. Ja nie miałbym problemu, żeby przetestować ten skład także w formacji cztery jeden dwa jeden w wąskim zestawieniu i wtedy na ataku wyląduje w moim odczuciu najlepiej by było, chociaż w sumie nie, po cztery jeden dwa jeden tutaj musiałby Cunha się cofnąć. Nie jestem przekonany, czy on na tej pozycji dawałby sobie radę, bo jest moim zdaniem troszkę zbyt usposobiony ofensywnie, ale, ale można to przetestować, wtedy można ewentualnie Mateusa Cunhę wymienić na kolejnego zawodnika troszkę bardziej o charakterystyce defensywnej. No i powracając jeszcze, powróćmy sobie do tego zestawienia, jeżeli nie jest dla Was aż tak istotne zgranie, no to oczywiście można uciąć koszty na tym Tysonie, między innymi dając sobie tutaj właśnie Dawida Neresa. On wtedy będzie miał zgranie, jedyny kto, wte, jedyny kto cierpi na tym ustawieniu to jest Ismaili, ale każdy Brazylijczyk tutaj będzie pasował, więc jeżeli chcecie dać szansę, no nie wiem, Emersonowi, który wyglądać może na, przepraszam, Evertonowi, który na początku tej FIFA może wyglądać naprawdę fajnie, to także możecie go tutaj umieścić. No jedyny problem wtedy jest z zawodnikiem Szachtara, a brazylijskich lewych obrońców tanich nie ma zbyt wielu ciekawych, przyznam szczerze, więc y, to jest jedyna taka luka tego składu, ale wydaje mi się, że jeżeli to ma być luka składu startowego, to naprawdę nie jest źle, a swoją drogą, jak to jest możliwe, że Angelino ma siedemdziesiąt trzy tempa, to jest coś dla mnie nieprawdopodobnego. Tak więc słuchajcie, tak wyglądał startowy skład z pomieszanych lig. Już jutro zaprezentuję Wam skład, którym ja prawdopodobnie będę chciał rozpoczynać swoją przygodę w Koza F C. Będzie to skład z jednej ligi, dlatego że wtedy te składy po prostu najłatwiej jest upgrade'ować, można dokładać wtedy jakieś karty srebrne, brązowe e, i tak dalej, no bo oczywiście wtedy mamy dużo większy komfort, jeśli chodzi o zgranie. Tak więc dajcie znać, czy chcecie taki skład zobaczyć, dajcie znać, jak ten skład Wam się podobał. No i to było na tyle. To był Koza, kanał Koza Stream. Na razie. Piona!